Dzień dobry.
Dzień dobry, dzisiaj jedziemy na piwo.
Dzisiaj jedziemy na piwo.
Robimy test nowego piwa.
Kuźwa, jak tu?
Kepsi.
O, tu.
I będziemy wpuszczali przy tym kepsa.
O, dzięki za kebaba. O!
Czemu tym?
Miałeś robić na grubym i na cienkim. A zrobiłeś mi na grubym.
Będzie, dobra. Mamy teraz Google Maps znowu nie szukały.
Jedziemy! Tak.
Weź jak.
Nie, to jest Google oszukaństwo. Aaaa!
O!
Kurwa.
Panie!
Panie!
Musicie mnie rozjeżdżać.
Co pan zrobił? Co?
Kurwa, musicie mnie rozjeżdżać.
<laughs> Panie, pan mi wszedł przez maskę. Kogo ubezpieczenia bierzemy?
No, kurwa. Jego. Trzeba wziąć jego tłuszcz.
Dawaj swojego ubezpieczenia!
Zwłaszcza.
O kurwa.
Dawaj tłuszcz swój. Zaliczymy jako ubezpieczenie.
O, ej, chodź pan tu na chwilę.
To jest.
Chce pan do gangu?
Jakiego gangu?
Gangu Przemyśla.
Przemusi. Mokrych przemusi.
Gangu Przemusia?
Przemusia i ty.
Chce pan?
Chwila.
Musi pan wygooglać, dobra.
A jaki pseudonim?
Co?
A jaki pseudonim?
Nie wiem. My tam gang Przemusie.
Mokra parówka.
Tak.
Dobra. Dobra, musi pan przejść pierw test, zanim wejdzie do gangu.
Dobra. Tak tam. Kurwa.
Wsiadaj, Przemuś, musimy mu test zrobić. Nie!
Pali się! Aaaa!
To pan.
Jara się!
Jara się!
Musimy panu zrobić egzamin.
Na prawo jazdy.
No,
Tak, to też. Chodź, siadaj.
Dobra, to ja z nim pojadę, jak...
w chipsach.
Siadaj pan na tył.
Wygrałem w chipsach.
No dobra, czekaj.
Wygraj pan mi.
Kur. Chips wygrałem. Te kurwa.
Dobra, słuchaj.
No.
Musimy zrobić ci egzamin. Aim. Kierowanie.
No.
I wytrzymałość i napieprzanie się na pięści z Przemusiem.
Tak.
Tylko
To jest nasze auto, bardzo je lubimy.
no sąsiadowi ukradliśmy na chwilę.
Aaaa! Tak.
Co? Takie lubię.
Tak, bo tutaj
No to też mamy.
lodówkę też mamy tutaj z tyłu.
<laughs>
Więc proszę pana, najpierw trzeba pana Aima ogarnąć, którego my też nie mamy.
No.
Aaaa!
Dobra.
Dobra, zdał pan, o kuźwa. Ja!
O! Jara się! Dobra, pierwsze co? Weź pan pistolet.
No.
O.
Uzi może być?
Tak, i musi pan napieprzyć Przemka, który musi odejść. Przemek, idź tam na sam koniec. Albo ja pójdę, dobra. Napieprzaj, zobaczymy twojego aima. A idź tam, gdzie samochód wybuchł najlepiej. Zobaczymy twojego aima.
No.
Tylko nie zabij mnie.
Dobra.
Pan celuje. Pan robi...
Musi pan umieć strzelać.
Dobrze! Pan chyba zdał. Zdał pan? Chyba zdaje!
<laughs> Ja nic nie dostałem.
Ty kur...
Zdał pan! Aaaa! On mnie bije!
Halo! To egzamin wróci.
Poddaj się, poddaj się, mam broń!
Dobra, może pan będzie z pistoletu umiał strzelać.
No, na gołe pięści.
Ma pan jeszcze jedną próbę.
Na dildo się bijemy, na dildo.
Ma pan jeszcze jedną próbę z pistoletu.
Dobra, pan się strzela, bo pan nie zda zaraz.
Z pistoletu pan jeszcze ma próbę.
No i jak panu idzie? Bardzo dobrze panu idzie. Podoba mi się. Oj.
Daj pan, strzelaj pan.
Tela.
Strzela? To trochę bliżej podejdę.
Tylko może wziął taką broń, która tak strzela.
O!
Zabiję pana dildem. <laughs> Dildem pana zabiję. <laughs> Jak zostałeś pokonany przez dildo w tej nocy. To znaczy...
Co?
Przemek, to jest jakiś psycho!
No i co jest? Ja to ukradłem!
Pamiętajcie, to balast
Eee!
Test, jaki pan musi przejść, to nawalanie się z Przemusiem na pięści.
Co?
Dobra.
Ale ja mam zero!
A mój!
Na dildo można?
A mój! A mój.
Już!
Dildo można?
Nie, musi pan na pięści.
Kurwa, nawet na dildo nie można.
Kuźwa!
Otwierać mi tą lodówkę.
Jaką o nie, panie, panie, pan.
On ma mało HP, dobra, muszę was obu zabić.
Nie! A,
Czekaj, musicie mieć fulla. Będę tutaj oceniał waszą rozgrywkę.
O, pobili mnie! Pobili mnie.
I nie oszukuję. I tepajcie się. Musimy ocenić pana rozgrywkę, jak pan chce do gangu.
Kuźwa. Tak?
Pan ma pamięta.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry, czekamy na kolegę.
Dobra, to ja panu zdjęcia przez ten czas zrobię. Dobra, dobra. Dobra, nie robię jednak.
Dobra, musicie się na...
No ale jeszcze nie zaczęliśmy! Robię ci zdjęcie.
Dobra! 3, 2, 1, start na 5.
Kuźwa, co jest? Biec nie mogę. O, super bicie się na pięści, że będziemy się tak kręcić w koło.
A ja zakazuję. O, dziękuję!
Uciekaj, pan!
<laughs> Grubasek, nie uciekaj, kurwa.
Gaz to jest wasza strefa. Jak z Fortnite'a strefa.
Aż... No ty małe życie.
<laughs> Strefa jak z Fortnite'a, co?
Ej. No. Ninja. <laughs> Dobra. Ej, chciałem go pobić.
Dalej!
Aaaa! Ale bitka! Hał, hał, hał. O kuźwa! Pan odejdzie może lepiej, bo to są męskie sprawy.
Strefa!
Jaka strefa? Kuźwa!
Ej, Olek, Olek.
Panie Piotr, proszę się ogarnąć.
Olek. <laughs> Umarł. Wygrałem.
Wygrał rekrutant.
Nie wygrał.
Wygrałem.
Gratulacje.
Zgadzam się.
Uuu.
Kuźwa, faceci w czerni.
Proszę pana! Musiał pan na chwilę ten.
Zostać...
Pan.
Wyglądam...
Musiał pan się uleczyć.
Olek, bo jestem tym Nikolasem z GTA.
Dobra, wsiadaj, Przemek. Musimy jeszcze jeden test mu zrobić. Kierowanie.
Olek, co to było za skin z GTA?
Poczekaj.
Co to jest za postać?
Oddajesz się.
Tepaj się, wirus. Dobra, wsiadaj, musimy pod niego podjechać.
Olek! Jestem niedaleko. Olek, co to jest za postać z GTA?
Dawaj.
To jest Nikolas? Czy jak?
No Przemek!
O, darmowe auto.
Co to za postać z GTA?
Nikolas.
Trójki.
Nikolas?
O, sorry.
Nigolas.
To jest Nikol...
Trójki.
Co to jest?
Nie wiem.
Pan powinien prowadzić, a nie. Ale on już prowadził, proszę pana.
No ale musimy mu zrobić gonitwę. Dobra, Przemek, weź złodzieja. Weź w jakiś samochód, ale nie za szybki, bo musimy gonić osoby.
Tak, tak, tak. Tak, mamy go gonić. Tak, tak. Dobra. Weźmiemy najlepszy samochód.
Znaczy, ten samochód, którym będziesz go gonił. Znaczy, albo nie, ty musisz uciekać nim.
Ciekawy.
Wii, a to jednak nie tym. No może jednak pan poczeka.
A ty, wirus, samochód, ale nie za szybki, może być ten. Tak to jest. Musimy cię nauczyć gonić.
Przemek?
Co? Ale można tak jak najbardziej. Ach.
Musisz go złapać, ale on musi sobie samochód jeszcze ogarnąć.
To pan poczeka, bo ja sobie... O, tak.
Nie, ty musisz swoim samochodem jechać. Musisz się nauczyć prowadzić.
A można ulepszyć lekko?
Lekko, żeby nauczyć jeździć.
Lekko, lekko, by the way, lekko.
Ale chcę wziąć tego czerwonego.
O.
Tego czerwonego tu.
Czemu czerwonego? Ja nic nie wiem. O kurwa.
Ale nie tuninguj go, bo trochę za szybki będzie.
Bez
Nie tuninguj go, będzie za szybki. Dobra, złodziej gotowy?
Tak jeszcze nie. Chwila, bo auto, żebym nie wybrał dobrego.
O, to jest auto. Tylko pan poczeka, zniszczę to niepotrzebne. O, to jest dobre. Oj, tak, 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 tak.
Później mi powiecie, jak się ulepszyć auta.
Przygotuj sobie jakąś broń, to będziemy ich nawalali.
Dobra.
The high co to krzyczy?
Ja. Dobra, bierzemy to. Bierzemy.
Nie widzę bardzo.
No. No ten
Stary, tu się nie da prawie nic ulepszyć. O! Dobra, opony jakieś takie, okej. Weźmiemy sobie kolor szybki oczywiście. Czerwony. Jep. Wzięty.
Jak ty przyspieszyłem?
Gotowy?
No to chwila, panie. Dobra, śpierdalam wam, elo.
3, 2, 1, gonimy!
O a serio? Ej, bo ja ten...
Goń go!
Tak! Ale to było mądre zagranie. Elo!
Kurwa.
Elo, elo!
Szybko goń go.
O kuźwa, zderzaka nie mam! To nie jest dobre.
Jak go wiesz, to jesteś dany i może być.
Dobra! Szybko! Gaz do dechy! O kuźwa.
Prawie go dotknął. A można go tylko dotknąć? Tego się
Tak, musimy go złapać. A jak ci się zepsuje samochód, klikasz F1 i repair.
Dobrze.
To jest takie, w naszych samochodach jest to wbudowane, żeby naprawiać sam, żeby same naprawiać.
Tak, to jest niekończący się zestaw naprawczy. Dobra, teraz albo nigdy.
Hamują
Teraz albo nigdy!
No.
Kuźwa, prawie bym utopił auto. O! Ktoś poleciał do wody z was. Łatwo.
Dobra, wirus. Poddajemy się chyba.
Poddajecie się?
Albo wirus, siadaj do mnie.
Możemy jeszcze raz.
Wirus, siadaj do mnie.
Ale pan poczeka jeszcze! Bo musimy chwilę poczekać.
Siadaj do mnie.
Ale nie do czerwonego, co za... Ale jeszcze nie, no przecież ty siadasz do holka.
Weź jakiś samochód, wirus.
No, co on robi?
Kolejna próba. Weź jakiś samochód.
Macie co najmniej jeszcze dwie próby.
Słyszałeś? Musisz się nauczyć jeździć.
No kuś... Serio? Co to jest? Ej, ale czemu ty taki...
Nie wiem.
Ej, on jakieś szybkie wziął, to jest nie fair. Ej, ale ty widzisz, co on wziął? On wziął...
Trzeba się na czymś uczyć.
Ale on Jeepę wziął takie, chłopie!
Pięknicy, nic.
No wziąłeś speed razy 3! Się nie dziwię, że to tak jeździ.
A to nie rób speed razy 3.
Tak nie wolno. To jest oszukiwanie.
Policja za to masz dożywocie w Los Santos.
Za to bym to zrobił.
A my nie chcemy dożywocia.
Jak się tam bawicie? Chyba się ktoś już rozbił. Chyba, albo nas zgubił. O kuźwa, ale bokiem. <laughs> Ale ktoś się rozpierdziela tam. Kto jedzie za mną i tak nie umie jechać prosto? O kuźwa! Kuźwa, gdzie ja wyjechałem? Amen! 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 Kurde! Szybko tutaj!
Pieprzony słup.
Jedź, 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 jedź. O ty! Uciekać.
Musimy go zahamować. Ja się rozpędzam.
Ja nie lubię takich wyścigów.
Ale trzeba się nauczyć.
Żeby to zdać. O kuźwa.
Jestem shotgunistem.
Ale pojechał. O! O nie, o nie, o nie. Dobra, teraz albo nigdy. Ale drift. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak, tak, tak! Ja pierdzielę, czyżby mam ucieknę? Taki jestem dobry w tym uciekaniu.
Teraz musimy dać radę.
Dzień! Kuźwa, dzień dobry.
Strzelaj do niego! Dobra.
Nie da się strzelać z kierowcy. S?
Ale da się wysiąść.
O kurwa.
Musimy cię zatrzymać.
A jeszcze w to też przyjebałem.
Dobrze, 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 dobrze.
A po... Oj, oj, oj.
Dawid, to musisz podążać za nim.
Oj, oj, oj. Co?
Testów przeszedł, że chyba dostanie limita.
Chyba tak, bo już nie mogę się dalej rozpędzić. O nie, o nie, o nie. Ach! Nie! Dobra, dalej jedziemy.
Goń go, goń go, nie!
Przemek, nie uciekaj, bo nie masz przed.
Jak nie mam przed czym, ludzie. Więc...
Przemek, gdzie ziemniaki obrane?
Jadę jak najlepiej.
Pejemy go kiedyś.
Puść.
Ale ich oszukałem. Ale was oszukałem.
Nie, nie.
<laughs> Ale jednego z was tak.
To ty.
Już taki gościu w czerni raz nam tak zrobił. Wiedziałem, że tak zrobi.
Nie, tak być nie może. On mnie dogania. To już mi się nie podoba. Dobra. Bliży się jeszcze trochę. Będzie lipa.
Nic nie skręcasz.
Mocno! Szybko!
Ha!
Na dół! Jep! I uciekamy dalej. Szybko, szybko. Dobra, już koniec tego nitro. Kuźwa, ile tego jest? Aaaa! O!
Jak dla mnie przeszedł test, bo wytrzymał przez większość drogi.
No to prawda. Chyba mogę, że możemy mu to uznać, mi się wydaje. O, kuźwa!
Dobra, ja się do niego podbiłem funkcją samochodu.
O! No, uderzył mnie chyba z 15 razy, więc...
Siema. Wysiądź z tego samochodu. Wysiądź. A wysiądź.
Po co? Ty
Musimy... Przed tobą jeszcze jeden test. Wiesz jaki?
No. Zbyt czarny?
Nie. Chowaj się za samochodem. Za drugim samochodem się chowaj. Za tamtym twoim.
Po co?
Teraz musimy cię przed ostatnim testem. Przemek musi przyjść. Masz kałacha?
Dzień dobry.
Masz kałacha?
Mam akacza.
To będę przed tobą nawalał.
Widzicie, jak to skończyło?
Przygotuj się. 3, 2, 1.
Co?
O, czekaj, czekaj, bo samochód wybuchł. Poczekaj, bo samochód wybuchł. To się nie liczy.
No to.
Aaaa!
Nie, bo samochód wybuchł, to się nie liczy.
Pokonałem Przemka.
Chodź tu, bo samochód wybuchł. A nie dlatego, że jesteś dobry. No bo czekaj, no!
Przemek, oszukujesz!
Dobra. Dobra, przeszłeś test i tak. Musimy tą...
Jestem brzydką babą!
<laughs> Co ty gadasz? Ja pierdolę.
Jestem brzydką postacią.
Demotyzacja Polski nas dojedzie. Znaczy się jaka? Kurwa.
Wziąłem dla niego buraka na to, że jest w naszym teamie.
Uuu. Uuu, a petycja gdzie? Kurwa. Gdzie petycja się pytam? Gdzie jest petycja, kurwa?
Dalej, niech on tu przyjdzie. Oła! O, nie bij mnie. Bo prezent się zepsuje.
No dobra, to nie. Dobra, weźmy tego jego auto. Sprawdźmy je.
Ten twój od nasze samochody to złomu już. Oła. No nie przyjeżdżaj mnie. Ale czekamy, aż on przyjdzie. Gdzie ten wirus jest? A zaraz sam do niego przyjdę. Jadę na jego działkę. Słuchaj!
Ja też.
Ty! Wysiadaj! Masz tutaj buraka ode mnie na to, że jesteś w naszym gangu.
Co to jest?
O.
Dziadku!
Jeszcze moją.
Dziadku! Co to jest?
Za moich czasów, za komuny.
O, dobra! Koniec odcinka.
Nie ciebie.